Witam Państwa. Chyba wszyscy nie możemy doczekać się, aż na Deutsche Bank Park rozlegnie się pierwszy gwizdek sędziego. Zaraz początek meczu. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bundesliga to sprawdzona marka, więc nikogo nie trzeba specjalnie namawiać na ten mecz. Eintracht Frankfurt zmierzy się z Bayernem Monachium.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Müller wymierzył to podanie. No i nic z tego nie będzie. I przejęta piłka. Sabitzer. Leroy Sané. W ataku teraz Bawarczycy. Może być niebezpiecznie. Robert Lewandowski! Bramkarz jest skupiony. Tak się go nie zaskoczy. Niestety dla nich to jest offside.
Ech, szkoda, że to podanie nie nastąpiło kapkę później, bo wtedy udałoby się uniknąć pozycji spalonej. Może wyciągną z tego wnioski.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Skuteczność to główny wyznacznik tego, jak dobry jest dany napastnik. A ten gracz urodził się, by zdobywać bramki. Chłodna głowa, spryt i przede wszystkim zabójcze wykończenie to jego główne atuty w polu karnym.
Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś nierówności.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Sané. Robert Lewandowski. Oddają piłkę. Piłka do Kosticia. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Dobra sytuacja na centrę. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Pavard.
Müller. Marcel Sabitzer. Sané teraz z piłką. Leroy Sané! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Piłka do Tolisso. Łatwa interwencja Trappa. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Leroy Sané. Corentin Tolisso. Serge Gnabry. I ładnie mija teraz rywala. Obrona, ale piłka w grze. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Nie wrzucają. Krótkie podanie. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu. Wyraźna przewaga Bayernu od kilkunastu minut, dominują na boisku. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na to.
Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. Leroy Sané. Tolisso prowadzi piłkę. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Teraz krótkie rozegranie. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. I teraz przy piłce Sabitzer. Corentin Tolisso. Joshua Kimmich. Strzał z daleka! No ale ostatecznie nie przysporzyło to kłopotów bramkarzowi. Z łatwością wyłapał tę piłkę. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Lewandowski. Sabitzer. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Müller.
Piłka do Tolisso. Uderzenie, proszę Państwa! No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Marcel Sabitzer. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Marcel Sabitzer. Lewandowski. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I odzyskują teraz piłkę dzięki pressingowi. Niklas Süle. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Coman. Müller. Serge Gnabry. Bawarczycy nadal przy piłce. Sędzia zastosował korzyść. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Kimmich. Corentin Tolisso. Tolisso. Gnabry. Kimmich. Serge Gnabry. O, i to był książkowy odbiór piłki. Świetnie go teraz wypuścił. Piłka do Kosticia. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Dobre wycofanie ze skrzydła. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Bayern nie utrzymał się przy piłce. Mamy pierwszą bramkę! I chyba nikt tutaj nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń.
To prawda, nie wiem, jak oni to zrobili. Zupełnie się na to nie zanosiło.
Co tu się wydarzyło? Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola. Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Thomas Müller. Corentin Tolisso. Serge Gnabry. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Kostic przy piłce. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn. Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców, ale wszyscy znamy stare porzekadło, że liczy się nie styl, lecz to, co w sieci. Może mieli dotąd piłkę rzadziej przy nodze, ale pojawiało się wtedy zagrożenie pod bramką rywali, a to znajduje przełożenie na korzystny dla nich wynik.
Może dośrodkowywać? Ależ bramka dla Bayernu! Bawarczycy czekali na wyrównującego gola, a teraz wykorzystali sytuację i wracają do gry.
Zobaczmy to jeszcze raz. Najpierw świetna centra w pole karne. Potem już było z górki, doprawdy luksusowe warunki w szesnastce. Wystarczyło główką skierować piłkę do siatki, nawet nie odrywając się od murawy.
Mamy remis jeden do jednego. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Chwila wytchnienia, out dla Bayernu. Sabitzer. Thomas Müller. Serge Gnabry. Müller. Joshua Kimmich. No i teraz zrobił prezent rywalom. W ataku teraz Bawarczycy, może być niebezpiecznie. Dobry teraz miał pomysł Müller. No i nici z tej dobrej akcji. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Nie, błąd. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Marcel Sabitzer. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Ale strzał zablokowany. Bayern ma piłkę na połowie rywala. Popatrzmy. Kevin Trapp bez żadnego problemu. Ciągle Bayern. No oni walczą o zwycięstwo do... Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. Szansa dla Bayernu Monachium na objęcie prowadzenia w końcówce, jeśli tylko wykorzystają ten rzut rożny. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Za chwilę grę z wolnego wznowią Bawarczycy. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
Choupo-Moting. Tolisso prowadzi piłkę. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Dośrodkowanie w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Mają teraz szansę na kontratak. Wysoki pressing. Drużyna robi naprawdę wiele, by odzyskać piłkę. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Ma piłkę i obrońcę przy sobie. I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry. Jeśli teraz strzelą bramkę, może być... Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Bayern wznowi teraz z rogu. Szukają okazji, by wyjść na prowadzenie. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Piłkę ma teraz Kimmich. Wrzutka piłki w szesnastkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Ależ teraz sprytne podanie Comana. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę.